Będzie poproszeni, czy myślę, że tutaj możemy razem sobie stanąć,
Można się jakoś podłączyć, czy po prostu
Co?
jak tam kto woli.
podstawiamy się?
Podstawiacie, żeby nie ma możliwości.
Tak? Czyli normalnie można.
Nie ma. Dobra. Dzień dobry. Możemy zacząć, proszę Państwa. Witam Państwa na konferencji prasowej dotyczącej szczegółów palmiarni, jej budowy oraz oranżerii. Przedstawimy również raport o kondycji roślinności, a przede wszystkim 180-letniego daktylowca, najstarszej palmy w Europie hodowanej w sztucznych warunkach. Specjaliści, którzy są z nami, przedstawią szczegóły ciekawych zabiegów, jakim palma jest poddawana. Są z nami pan Alan Aleksandrowicz, zastępca prezydenta do spraw inwestycji, pan profesor dr Paweł Burkiewicz, architekt krajobrazu, ekspert, specjalista przestrzeni, specjalista w dziedzinie restauracji ogrodów historyczno-artystycznych, pan doktor habilitowany Piotr Ruszkowski, kierownik pracowni geobotaniki i ochrony przyrody na Uniwersytecie Gdańskim oraz pan Jarosław Chińczyk, zastępca dyrektora DRMG do spraw kubaturowych. Bardzo proszę o zabranie głosu pana prezydenta Alana Aleksandrowicza.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, spotykamy się na projekcie palmiarni. Projekcie trudnym, ale ważnym, jeżeli nie najważniejszym dla tej części Parku Oliwskiego. Z materiałów, do których ja przynajmniej doszedłem, palmiarnia pojawiała się, czy oranżeria w zapiskach na temat tego kompleksu już w XVIII wieku. Po II wojnie światowej podjęto decyzję o rozbudowie tego kompleksu, głównie oranżerii, o rotundę w 1954 roku. W latach 70. ten kompleks przechodził różnego rodzaju modernizację. No a w ostatnich latach wszyscy już wiedzieliśmy, że musimy dokonać gruntownej przebudowy, bo nie wyobrażamy sobie Parku Oliwskiego bez palmiarni, bez oranżerii, bez ogrodu botanicznego. Oczywiście najważniejszym powodem też tej inwestycji była roślinność i daktylowiec, który ma blisko 180 lat. Jest to unikalna palma daktylowa w skali kraju i Europy. Więcej o tej roślinności, o palmie powiedzą eksperci, naukowcy, których mamy dzisiaj ze sobą. Projekt trudny, raz, że bardzo wymagający z punktu widzenia architektonicznego i technicznego, unikatowy. Zaczął się decyzją w 2016 roku, potem nastąpił proces projektowy, proces audytu przez Wydział Inżynierii Politechniki Gdańskiej, zmiany w konstrukcji, rozbudowane fundamentowanie, potem realizacja przez generalnego wykonawcę, który na końcu jednak zszedł z budowy, wszedł nowy wykonawca, nowe też projekty, jeżeli chodzi o szklenie. No i teraz mamy od września w zasadzie stan, kiedy sam obiekt rotundy jest zamknięty. W grudniu kończyliśmy prace odbiorowe, teraz jesteśmy na oranżerii.
Sam projekt obejmuje oprócz rotundy, oranżerii, też część budynku socjalno-technicznego z węzłem cieplnym, szklarnię i zagospodarowanie terenu, ale również oczywiście samą roślinność. Poprosiliśmy Państwa, bo ta roślinność leży nam od początku na sercu. Sam daktylowiec przechodzi teraz trudny okres, okres adaptacji. Więcej o tym, w jakim stanie jest palma daktylowa, powiedzą nasi eksperci, fachowcy, naukowcy i profesor Burkiewicz, i pan doktor habilitowany Rutkowski. Od samego początku, od 2017 roku roślinność, a przede wszystkim daktylowiec jest pod opieką pana doktora Rutkowskiego, ale też naukowców z Wydziału Biologii. Jesteśmy na bieżąco w kontakcie chociażby z dziekanem, z panem profesorem Szlachetko i innymi naukowcami z Wydziału Biologii, z pracowni Geobotaniki. Dziękuję bardzo.
Ja tylko dodam, że po spotkaniu będzie można, fotoreporterzy będą mogli wejść do środka i zobaczyć zrobić sobie zdjęcia. Natomiast teraz poproszę pana profesora o kilka słów.
Witam Państwa. Sama palma daktylowa, Phoenix dactylifera, nie jest jakimś specjalnym gatunkiem cennym biologicznie. To jest palma, która jest uprawiana w warunkach sztucznych. Ona nie rośnie w naturze. Mamy całe mnóstwo odmian tej palmy od 6000 lat. Co jest więc takiego niezwykłego w palmie tej, które mamy za plecami w nowej palmiarni? Otóż jest to najstarsza prawdopodobnie palma hodowana w warunkach sztucznych, czyli pod szkłem w północnej Europie. I największa palma, mierzyłem ją w zeszłym roku, dokładnie rok temu, kiedy poprosił mnie Wydział Środowiska, żeby rozpocząć procedurę ustanowienia pomnikiem przyrody. Palma ma, proszę Państwa, 15 metrów i 20 centymetrów do stożka wzrostu. Normalnie mierzy się jeszcze z tą kopułą, z tym pióropuszem, ponieważ palma bardzo cierpi. Przyjąłem taką po prostu nomenklaturę. Tak właściwie ona powinna mieć jakieś 18 metrów wysokości. Poza tym jest bardzo gruba, bo tego rodzaju palmy mają średnicę od 30 do 50 cm. Nasza ma 175 cm w obwodzie. Drodzy Państwo, w Polsce mamy jeszcze jeden egzemplarz takiej palmy, nie tak dużej i młodszej o kilkadziesiąt lat, w Ogrodzie Botanicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Wiek 180 lat, no, określam po prostu go z autopsji. Palma daktylowa ta właśnie może żyć między 250 a 300 lat, więc jeżeli się nam uda, to przeżyje nas wszystkich. Dlaczego należało podjąć budowę nowej palmiarni? Otóż wynikało to między innymi z cech fizjologicznych tej naszej palmy daktylowej, mianowicie w przeciwieństwie do swojej bliskiej krewnej palmy kanaryjskiej, jej kopuła, ten pióropusz liści jest bardzo rzadki.
A liście i korzenie to są te elementy, prawda, te narzędzia, które utrzymują palmę przy życiu i w ogóle jej rozwój. Otóż palma była już tak wysoka, że dotykała do tej kopuły, wobec tego niewątpliwie te liście zaczęłyby zamierać i palma była skazana na zagładę. Tak więc to, co podjęliśmy tutaj, mówimy to jako miasto, ponosząc to ryzyko, jak budowa po prostu wpłynie na żywotność, podjęliśmy to ryzyko, żeby ją uratować. I stąd właśnie rozpoczęliśmy te działania. Oczywiście palma, nie ma co ukrywać, nie jest w doskonałej kondycji. Kiedy ostatni raz byłem tutaj 4 lutego, no stwierdziłem, że są symptomy niedobre zamierania, oczywiście, ale postanowiliśmy powalczyć o tą palmę. Udało mi się już w mojej karierze zatrzymać proces zamierania innego, co prawda, gatunku palmy, Washingtonia robusta, ale to nie ma znaczenia. Są pewne metody dzisiaj bardzo nowoczesne. Chciałem powiedzieć, że jestem w kontakcie z moimi koleżankami, kolegami za granicą. Prześlą mnie specjalne preparaty odżywcze. Nie będę tutaj szczegółów zdradzał, żebyśmy po prostu rozpoczęli walkę o palmę. To będzie walka zarówno jeśli chodzi o ten stożek wzrostu, liści jest bardzo mało, to jest bardzo niebezpieczne. Palma musi przecież swoje funkcje życiowe jakoś tam realizować, ale jeszcze nie jest tragicznie. No i oczywiście korzenie, na szczęście ostatnie badania, tutaj pan docent powie, wypadły bardzo optymistycznie. To dziękuję bardzo Państwu, to z mojej strony tyle.
Czy pan doktor chciałby jeszcze dodać kilka słów od siebie, jako opiekun palmy?
Proszę Państwa, przez cały czas pracy tutaj były wprowadzone warunki takie, ażeby roślinność tutaj, nie tylko ten egzemplarz palmy, który jest oczywiście cenny, ale tutaj mamy 5 gatunków różnych palm. Mamy roślinność, która jest od kilku, kilkunastu i nawet kilkudziesięciu lat w glebie, więc nie można jej przestawić, wynieść. Cały czas podczas budowy zarówno wykonawcy, jak i tutaj wszyscy dokładali starań, żeby utrzymać zarówno w warunkach zimowych, trudnych, jak i w warunkach letnich. W tej chwili obiekt jest prawie docelowy, jest odsłonięty i te rośliny pozostałe, bo tutaj kolega o palmie mówił dosyć szczegółowo, trzymają się w całkiem dobrej kondycji. Jeśli chodzi o ten najstarszy okaz palmy, w ostatnich dniach doszło do pochylenia szczytu, który jest dosyć mocno niebezpieczny. Została zrobiona natychmiast podpórka przez rusztowanie i podnosimy ją sukcesywnie, pionizujemy do góry, żeby nie doszło do zaciśnięcia wiązek przewodzących, a więc żeby woda z ziemi dochodziła do szczytu. No i dzisiaj była pierwsza próba podniesienia, która wypadła całkiem dobrze. W czwartek kolejna. Wczoraj również badanie korzeni. Korzenie są żywe. Robimy co się da, żeby utrzymać nie tylko tą palmę, ale również roślinność w ogóle we wnętrzu palmiarni, żeby służyła dalej tutaj mieszkańcom. I tak konstrukcja jest dosyć unikatowa. Proszę zwrócić uwagę, to jest walec, który jest pochylony w dwóch płaszczyznach, więc tutaj jest sytuacja i budowa wewnątrz wśród roślin, które żyją, tak? Czyli cały czas walka o to, żeby żaden proces budowlany nie zniszczył tych roślin. No to na chyba tyle. Resztę to pan profesor był łaskaw wcześniej opowiedzieć.
A jeszcze mam pytanie, jakie jest ryzyko, że ta palma zdechnie? Że to drzewko po prostu będzie żywe, bądź też się nie uda go uratować?
Ciężko powiedzieć, oszacować to. Sytuację możemy wskazywać na dzień dzisiejszy jako sytuację trudną i złą, no ale podejmujemy wszelkie działania, żeby tutaj ją...
A jakby mógł pan sprecyzować, co to znaczy, że sytuacja jest trudna?
Sytuacja jest trudna, dlatego że palma ma mało liści i w tej chwili się pochyliła, co też jest dosyć, bym powiedział, symptomem no, niedobrym. Trzeba mieć nadzieję, że odkrycie właśnie w tej chwili, budowa tej palmiarni da jej dużo słońca, że będzie ona zasilana cały czas jak najlepszymi tutaj nawozami, no i podjęta będzie walka. No musimy.
Co jest przyczyną tego, że to drzewo się pochyla i nie chce, że tak powiem, zazielenić się?
Generalnie przyczyną jest zmiana warunków podczas całego okresu budowy i pomimo to, że cały czas te warunki były kontrolowane, no to jednak jest to sytuacja, kiedy stary okaz drzewa no reaguje na zmiany. I jest to naturalne z czymś, co po prostu no następuje, jest to możliwość, prawda, takiego nastąpienia, ale
Czy może być to skutek remontu?
Budowa tej palmiarni już trwa, prawda, 3 lata. Dlaczego akurat teraz są problemy z tą palmą?
Jeżeli możecie Państwo pytania dotyczące budowy oranżerii, odpowie Pan.
Tak.
dlaczego akurat teraz?
Tak.
Dlatego, że jest to kumulacja zmian, które się przez te 3 lata nakładają. To tak jak w momencie, kiedy mamy pacjenta, którego leczymy na długą chorobę, mogą być okresy no, gorsze, tudzież lepsze. W ostatnim czasie nie było żadnych niepokojących czynności, czy czynności tutaj przez wykonawcę, które by szkodziły roślinom. Natomiast no, ten proces jest dosyć powolny i cały czas staramy się tutaj przeciwdziałać jemu.
Czyli istnieje takie ryzyko, że ta palma będzie nie do odratowania w najbliższym czasie.
Takie ryzyko też istnieje, mówiąc uczciwie, no, musimy się z tym liczyć, ale no, robimy wszystko, żeby do tego nie dopuścić.
Ja mam pytanie do pana profesora Burkiewicza. Jak reszta, że tak powiem, kolekcji znosi ten remont i czy w ogóle mamy tutaj całość, czy gdzieś jest ewakuowana część? Jak to wygląda?
No, jest tutaj gro kolekcji, która była w palmiarni. To jest przede wszystkim kolekcja palm, Trachycarpus fortunei, Chamaerops humilis, dosyć cenne palmy. Jest palma dużo młodsza, palma Phoenix canariensis, palma kanaryjska. Najcenniejszym egzemplarzem w dobrej kondycji na szczęście jest drzewo takie iglaste Araucaria bundilla, pochodzące, jak wspominałem, z lasów deszczowych Australii. No, myślę, że trzeba popracować, żeby te warunki były lepsze. Oczywiście jest to w tej chwili zmiana. Został ten tymczasowy namiot już bardzo zdegradowany, zdjęty. Wszystkie te rośliny wymagają oczywiście opieki i nie są jeszcze w optymalnym stanie, bynajmniej. Mam na myśli te, które nie są po prostu, jeśli pozostałe poza tą Nie, no tutaj zagrożenia dla życia tych roślin pozostałych nie ma, jedynie tylko jest sprawa oczywiście niepewna i dyskusyjna samej palmy daktylowej.
Czyli nie wiemy, czy one przetrwają tak naprawdę.
Natomiast pozostałe, jeżeli będą w prawidłowy sposób w tej chwili już zadbane, nie ma takiej obawy, żeby one nam wypadły.
A czy można było jakoś zapobiec, że ta palma nie będzie obumierać?
No, oczywiście zawsze nie można tutaj, że tak powiem, powiedzieć, że wszystko zostało zrobione optymalnie. Powiem tutaj szczerze. Oczywiście, że można było troszeczkę poprawić tę sytuację, tak, zgadzam się. No, ale też i pewne czynniki obiektywne. No, <laughs> trzeba było właściwie rozmontować stary namiot i postawić nowy, a w każdej chwili właściwie już <laughs> okazywało się, że palmiarnia zbliża się ku końcowi, więc na pewno można było zrobić trochę więcej, to tak. Natomiast palma była pod opieką jednak. To nie był pozostawiony, nie była to roślina pozostawiona bez opieki. I dzisiaj trzeba bardzo specjalistyczną opiekę. Tutaj no, jestem oczywiście w kontakcie z moim kolegą, z docentem Rutkowskim. Są metody, żeby, no, tak najogólniej mówiąc, pod specjalny inkubator wziąć tą palmę. Szansa jest.
A kiedy będzie wiadomo, czy te kroki jakieś przyniosły efekty pozytywne?
No, będzie wiadomo w ciągu najbliższych miesięcy. Cały czas będzie się monitorowało, no, czy palma żyje, ale tutaj kluczową rzeczą jest to, żeby ona rzeczywiście symptomy życia zareagowała odpowiednio. Musi wypuszczać liście. Liście to jest ten organ niezbędny dla funkcjonowania. To jest największe zagrożenie w tej chwili i było, że coraz bardziej ten wolumen liści po prostu znikał, palma prawie że nie ma liści.
No, nie może za długo tak funkcjonować. Jeżeli wypuści nowe i mamy ten symptom pobudzenia, to daje nam nadzieję. Jak mówię, to są pewne metody, nie jest to miejsce, żeby je zdradzać. Nie jest to miejsce i też nie za bardzo chcę. W każdym razie udawało mi się już reanimować palmę. Także bądźmy dobrej myśli.
Czy na tę chwilę ze stuprocentową pewnością możemy powiedzieć, że palma żyje?
Tak, możemy powiedzieć, że... Znaczy ja opieram się tutaj o tutaj ekspertyzy i kolegi mojego. Ja mogę powiedzieć w 100%, że palma żyła 4 lutego, kiedy tutaj byłem.
Mhm.
To na pewno. Nie wyobrażam sobie, żeby mogła obumrzeć tak w przeciągu tamtych kilku tygodni, prawda?
To miesiąc temu.
Na pewno są symptomy no, niedobre. To, że się położyła, to nie znaczy, że umarła, ale to jest bardzo, bardzo niedobre. Natomiast dobre jest, jak tutaj słyszałem, że korzenie są w dobrej kondycji, to jest istotna odpowiednia terapia. Tu dajemy szansę. Gdybyśmy ją tak pozostawili, palma na pewno obumrze. Jest szansa, są metody. No trudno, trzeba było podjąć to ryzyko. Palma i tak, i tak była skazana na zagładę, gdybyśmy nie podjęli ryzyka budowy palmiarni nowej, a ona jest nie tylko dla tej palmy, tylko również dla pozostałych roślin, w ogóle no, dla jakby całego wizerunku.
Czyli można powiedzieć, że wpływ na tą obecną sytuację, na stan tej palmy miała długi czas trwania przebudowy palmiarni.
No nie, no pytanie retoryczne, <laughs> panie redaktorze, pytanie retoryczne. No oczywiście, gdyby trwała jeszcze 5 lat, to by inne rośliny prawdopodobnie przetrzymały, gdyby trwała rok. No tak, no to z tego punktu widzenia oczywiście czym dłużej, tym gorzej, to jest oczywiste.
Dobrze, to ja jeszcze poproszę pana profesora, pana Jana Jarosława Kińczyka, zastępcę dyrektora do spraw zadań kupowych, w celu poopowiadania nam o tym, co będzie się tutaj działo na terenie budowy.
Czy już?
Jak wszyscy Państwo wiecie, w zeszłym roku skończyliśmy szklenie tutaj rotundy. W tej chwili nowy wykonawca, ogłosiliśmy postępowanie przetargowe na realizację oranżerii z terminem zakończenia w październiku tego roku. W zakresie jeszcze tego wykonawcy jest dokończenie prac specjalistycznych w rotundzie, czyli wykonanie docelowego oświetlenia, zraszania i podlewania, jak i również komputera sterującego klimatem w tej rotundzie, jak i w oranżerii. To będzie jedna jednostka, która będzie sterowała klimatem i tu, i tu. Zostaje nam do wykonania jeszcze zieleń w oranżerii, czyli wykonanie tych nasadzeń z kolekcji, którą mamy zaprojektowaną.
Jak i również zagospodarowanie terenu wokół oranżerii. Zostaje nam jeszcze do realizacji szklarnia, która jest też jednym z elementów kompleksu. Szklarnia się znajduje pomiędzy budynkiem oranżerii a budynkiem technicznym, takim socjalno-technicznym, który został zrealizowany i oddany w zeszłym roku, na początku 2020 roku, łącznie z zagospodarowaniem terenu wokół tej szklarni, która jeszcze jest przed przetargiem.
Kiedy należy się spodziewać finału prac?
To znaczy, jeżeli chodzi o oranżerię, to mogę powiedzieć, bo to jest w naszym zakresie. Oranżerię, tak jak powiedziałem, mamy do zakończenia w październiku tego roku. Plus do tego będą odbiory oczywiście jeszcze i prace związane z kolekcją roślinną, bo to też nie jest na razie w zakresie tego wykonawcy, który prowadzi prace budowlane.
A jakbyśmy mogli teraz podsumować w ogóle, ile cała ta operacja pod nazwą budowa nowej rotundy, nowej palmiarni kosztowała od tego lata 2017 roku. Ja nie wiem, czy to pytanie do pana, czy może...
Proszę pana.
Tak, właśnie chciałam tutaj jeszcze podsumowując, żeby pan prezydent powiedział.
Dobrze, no oczywiście, dobrze. To jeżeli nie ma pytań, to dziękuję bardzo.
To poprosimy jeszcze o podsumowanie pana prezydenta Alana Aksendra.
Zanim zaprosimy do środka. Cały budżet projektu w wieloletniej prognozie finansowej i w budżetach na kolejne lata to jest kwota około 28,5 miliona, czyli zarówno na nową rotundę, nową palmiarnię, oranżerię z całą automatyką, tą częścią też tam będzie dla odwiedzających parku gastronomiczną, cały węzeł cieplny, budynek techniczno-socjalny, szklarnię i oczywiście otoczenie terenu. No, konkludując, myślę, że wszyscy wiemy, że jest to najpiękniejszy park nie tylko w Gdańsku pewnie, ale w tej części Polski, który sukcesywnie był i będzie rewaloryzowany krok po kroku. Najważniejszym elementem, jednym z najważniejszych jest oczywiście palmiarnia i ten park i gdańszczanie zasługują na tego rodzaju obiekt. W 2016 roku toczyliśmy dyskusję, czy ratować daktylowca. Były różne skrajne poglądy. Podjęliśmy decyzję, żeby tą próbę podjąć. Mamy naprawdę wysokiej klasy naukowców, fachowców. Liczę i mam taką nadzieję, że uda nam się tą ciężką próbę uratowania samego daktylowca wygrać. Co będzie? Zobaczymy. Oczywiście palmiarnia to nie tylko ten jeden daktylowiec, to jest cała inna roślinność, która również musi mieć należytą opiekę i należyty obiekt dla dalszego rozwoju. Dziękuję.
Czy macie jakiś wstępny termin otwarcia samej palmiarni chociażby dla mieszkańców?
Jeżeli chodzi o ten obiekt, to on Już w zasadzie mógłby być otwarty, tyle że od strony technicznej wejście, tak, i cała obsługa jest
Od oranżerii.
zaprojektowana od oranżerii. Tam jest też, pamiętajmy to co najważniejsze, cała automatyka, bo to jest ten skok jakby cywilizacyjny. Sterowanie wszystkimi funkcjami chroniącymi rośliny, czyli nawadnianie, temperatura, wietrzenie, klimatyzacja, wszystko co jest potrzebne, będzie teraz w sposób zautomatyzowany z możliwością podglądu wręcz w internecie. To wszystko jest tam przez firmę Komaro teraz realizowane w części oranżeryjnej, czyli oranżerii. Koniec samej oranżerii to jest końcówka tego roku i wtedy będziemy mogli w pełni już odpowiedzialnie wpuścić wszystkich, no i udostępnić ten obiekt mieszkańcom. Także no, tutaj czekamy niestety na tą część związaną z oranżerią.
Dziękuję.
Ale już teraz zapraszamy do środka.
Poprosimy Państwa, tylko może tak, nie wiem, po dwie, trzy osoby, tak, żeby nie naraz wszyscy, ponieważ nie zmieścimy się tam, więc zapraszamy do zrobienia zdjęć wewnątrz palmiarni.
To my też.
To Ada poprowadzić, ja wezmę sprzęt siebie.
Panie prezydencie?
Teraz nawet tak, tylko
Zaraz przyjdę.
Pania, ty pierwsza.
Dlaczego?
No, jak dlaczego?
No ale nie, no co, ale
Kobiety przodem.
Proszę bardzo.
to co, no to sama nie, no tak Maciek.
Nie, bo my się boimy.
Proszę, bo jest dosyć ciasno, trzeba uważać, tak?
Proszę bardzo, tak jest.
Bo
Tylko proszę na te schody nie wchodzić, bo musieliśmy szkło zdjąć z nich, bo
Na co nie wchodzić?
na te schody, bo na te schody, które tam są na podestach, bo musieliśmy szkło zdjąć, bo ustawialiśmy rusztowanie i no może tu ja trochę przepraszam, jako